Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosh, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek z gry God of War Ragnarok. Moi drodzy, ja jestem na streamie, jest ze mną ponad 20 już osób i kontynuujemy przygodę. Jak widzicie, dotarliśmy do jakiejś wioski, płynąc naszą łodzią, także płyńmy dalej i zobaczmy, gdzie dotarliśmy. Pewnie zaraz pojawi się jakiś napis.
Hey, dwarves!
A, to już jest miasto krasnoludów.
Oh. They're running away.
Witam serdecznie, Siata. W wersji pudełkowej, którą kupiłem, był
An alarm.
Wouldn't he sound an alarm like that if I still had my body and was fearing the notion of being detached from it?
dostępny angielski, włoski, francuski i chyba niemiecki. Nie było do wyboru polskiego
Why all that for us, though?
They are scared.
języka, no ale nawet jakby był, to i tak bym go nie
Most definitely an alarm, I'm afraid.
Why is everybody hiding?
wybrał, więc dla mnie jest żadna strata.
Stay alert.
Ale w wersji pudełkowej wersja, którą uświadczymy, to angielska z napisami. Kurde, jakaś syrena się tu włączyła normalnie. Nidavellir, moi drodzy. To jest miejscówka, do której dotarliśmy.
Hey, could we talk to you for a...
They'll be no help, to be sure. Best we find the tavern Sindri mentioned on our own.
Okej, poszukajmy tej tawerny.
Is that a statue of Odin? They must really love him here.
Or fear him.
No właśnie, mogą być dwie przyczyny, że pojawiła się statua
One less feathery spy.
Odyna.
Sindri!
Hello. I'd return your surprise, but I did know you'd be here. I've got something for you.
O, jest i Sindri, zobaczmy. O, kruki, kruka przed chwilą jednego zabiłem. Wszystkich będzie 48. O, dzięki Redcoin za wrzucenie
What is it, dwarf?
You know, I'm glad I came back here at least once before Ragnarok.
linka.
Oh, if these cobblestones could talk.
Tak, ewidentnie te krasnoludy uciekają.
Then they'd have mouths. Filthy, disgusting mouths. Do you mind if I fiddle with your bow? Ugh, you are long overdue for a replacement. <sighs> Taking advantage of certain materials. Ow. Structural sensitivity to sonic vibrations has been something I've been meaning to try for quite some time now.
Thanks for finally trying it. What's it gonna be this time?
Patience. I find it's best to see these things, oh, in action. Ah. Whew.
Wow!
There.
Niezła cięciwka.
Oh, take aim at that gate there.
Co tu się tak miotasz, co?
But before you loose, say, Skialfa.
Przestań się turlać. Możesz przestać się tarzać? Przytrzymaj L2, aby wycelować. Ok. Teraz jesteśmy jako Atreus, słuchajcie.
The Alpha. Ah!
Well, I certainly didn't expect you to disturb half the creepy crawlies in Nidavellir.
How was I supposed to know they were there? Right side! Father!
Behind you! Incoming!
Co tu się dzieje? A. Cholera jasna. Strasznie mnie ulali. Strasznie szybko padłem w ogóle, jakbym robił coś źle. Wydaje mi się, że coś nie ogarnąłem tutaj, ale też <laughs> trochę mnie Tolek zaczepiał i mnie tutaj wybił trochę z równowagi. Dalej to robi. Okej, teraz poszło zdecydowanie lepiej.
Okay, so, Durlin.
Teraz poszło zdecydowanie lepiej.
Sindri, any idea where the tavern is?
Do I look like I've ever been to a filthy tavern? The sewer you just punched a hole through seems promising, though. For you. It should lead to the other side of the city.
Tak, to była druga śmierć.
It's not like you're able to open other doors around here.
Okej, spróbujmy kupić coś u kowali.
So this lockdown really is because of us?
Oh my, yes.
Kamienie wskrzeszenia.
Odin's grip on this realm is so firm, any outsider is considered a threat.
O, pamiętam, mogą się przydać.
Sounds like an Odinism if I ever heard one.
Wytwórzmy sobie jeden kamień, na pewno się przyda. Nie wiem, czy pamiętacie, ale dzięki tym kamieniom Atreus może nas wskrzesić w momencie, kiedy padniemy. Myślę, że to sporo by nam pomogło. No i mogę mieć tutaj jeden taki kamień przy sobie tylko.
Till we meet again!
Lecimy dalej.
Best of luck.
Any outsider is considered a threat.
Aha, okej.
Is that to protect the dwarves?
It sounds like it. But knowing Odin, there's sure to be an ulterior motive.
Dobra, tamta ścieżka była dalsza, więc cofnę się jeszcze tutaj i popatrzę, czy nie ma tutaj aby na pewno nic do podniesienia więcej. Ale nie widzę. Możemy lecieć.
No i nie mamy naszej latareczki, bo niestety została nam odebrana. Bifrost jest uszkodzony.
Well, everyone's hiding on this side too.
Odin's occupation of this realm has its hooks in deep.
But there aren't any guards patrolling. We're clearly not a threat. Why hide?
Resist and you're made an example of, to keep the rest in line. Self-preservation can outweigh bravery for even the strongest of folk.
Fear keeps them safe and alive.
Okej, to trzeba pewnie rozbić ostrzami.
Tavern's got to be around here somewhere. Maybe we can try knocking on some doors for directions.
Jeszcze inaczej. Prawdopodobnie trzeba zeskoczyć z góry i coś tu zrobić.
Just keep moving.
No tak jakby mi na tym pokazuje, nie? Że można coś zrobić, ale nie wiadomo co. Pewnie później się to uruchamia. Albo chodzi o tą jego strzałę. Czekajcie. Dopiero sobie przypomniałem o tej mechanice.
Impressive!
W takim razie nie do końca wiem, po co się to otwierało.
Hello?
Idźmy tędy.
A firebomb from the chief anti-Odin propagandist in Durlin's rebellion. Quite a sharp wit she had until she turned to subtle means of resistance. Behind you!
Cały czas zapominam też właśnie o tej strzale Atreusa. W sensie o tym, że on w ogóle może strzelać z tego łuku, ale powoli, powoli sobie o tym przypominam. Tu można podejść do jakiejś chatki, zapytajmy o drogę. A nie. To jest ta ścieżka, z której przyszliśmy chyba. Myślałem, że to są drzwi do chatki. Dobra, idźmy w drugą stronę. No, tu się pewnie da przebić.
I think I see something. Could you maybe...
No, thank you.
Nikt nie jest zainteresowany, żeby nam pomóc. Dobra, to w takim razie chodźmy tędy. A, tylko tędy się nie da. Coś tu trzeba zrobić pewnie, żeby...
I think we need more special equipment to use this.
Widzicie? Tutaj coś jest. Coś tu będzie trzeba zrobić z tym. Ale jeszcze chyba nie możemy tutaj nic z tym zrobić. Co?
The Alpha!
Dobra, czyli o tą ścieżkę chodziło.
This looks promising, right? That's like a house. If he's here, maybe you should let me do the talking.
You.
Well, we don't want to intimidate him. You're tall as a tree and you have a severed head on your hip.
<clears throat> None taken. Fair point, though.
A to jest ta tawerna, okej.
Think that's him? Hello?
Watch yourselves. Apparently, there are intruders about.
Oh, that's us, I think.
Well, if you're planning on killing me, at least let me finish this song. That alarm was in just the perfect key.
We're just looking for a friend of ours, named Durlin.
<laughs> Well, we both know that's not true. Durlin's got no friends left. But if that's all you need, head out the back way there, and you'll see the safety office just across the river. Just don't go making trouble for the rest of us. And while you travel through this realm, maybe you could clean up the head's mess.
What mess?
Later, brother.
Płyń łodzią do biura Durlina. <clears throat> Ciekaw jestem, o co chodziło z tym, żeby uporządkować głowę. No dobra. Chyba musimy stąd wyjść, tylko on coś mówił, że to po drugiej stronie trzeba wyjść, tak? Tylnym wyjściem, czyli chyba tędy. <clears throat>
Sorry, one more thing. Although these are gifts I'm giving to you, so I shouldn't be sorry and you should be thankful. Anyways, here, please be careful.
Cóż to jest?
It's beautiful. Thanks, Sindri.
It is beautiful, isn't it? It's also very useful. You'll be able to find anything your heart desires with it.
Really?
As long as your heart desires the locations your father and you decide and plot to travel together, then yes.
It is a compass.
Ah, but a beautiful compass. Now scamper off.
Aha. Czy teraz na górze naszego ekranu pojawi się kompas? Tak jest. Krasnoludzki kompas i mapa mogą pomóc Kratosowi dotrzeć do różnych celów. Wciśnij lewą część przycisku panelu dotykowego, aby przejść do mapy. Okej, nice. Poruszanie się po mapie, oddalanie, przybliżanie. Możesz włączyć śledzenie danej lokacji na kompasie, przesuwając nad nią kursor. Wciśnij L3, aby wyśrodkować. Boczny panel wyświetla postęp trwającego zadania. Nice. Artefakty. 3 na 11, wiedza o świecie. 1 na 17 i tak dalej, i tak dalej. Kruki Odyna. Aha, tylko mi pokazuje tak jakby w tej lokacji, rozumiem. Spoko. Podążaj za złotą ikoną, by odkrywać drogę lub śledź przysługi, przypinając je do kompasu. O, i teraz widzicie, mamy kompasik na górze i wiemy już, gdzie biec. Właśnie się zastanawiałem, czy będzie taka mechanika, bo ona była w poprzedniej części. Witam serdecznie, Fabian, fajnie, że dołączyłeś. I teraz faktycznie tutaj wciskając lewą stronę mamy pokazane co i jak. I tutaj mamy sklep, tu mamy przystań. Okej, fajnie, czyli tutaj możemy sobie obierać ścieżki. No jak widzicie, tutaj ścieżka była dosyć prosta, więc nie ma zbyt wielkiego wyboru. Także lećmy dalej.
Come. A boat cannot be far.
Huh. Earlier, Sindri made it sound like Durlin was some sort of rebellion leader. Doesn't sound like anyone's following him.
Was being the key word here, little brother.
Okej, mistyczna brama. Wcisnę kółko. Czy ona się wtedy otworzy? Tak jest. No jak widzicie, tutaj mogę się przenieść do... Pewnie do tego samego miejsca, więc nie muszę tego aktualnie robić.
There's a building just past these rocks behind me. Maybe we should head that way.
Mimir, why do the dwarves hate you?
Oh, in the bay just beyond this tunnel. I helped build some mining rigs.
What about them?
They're a mistake of mine, from quite a long time ago. If you've got the time, I'd have us turn them off.
Bo wolę po angielsku. To pierwsza przyczyna. Druga przyczyna jest taka, że wersja pudełkowa nie ma polskiego. Ma tylko polskie napisy.
I'd particularly appreciate us checking out the mining rigs in the lake to the right.
Okej. W służbie Asgardu.
You can see the smokestacks from here.
Zatoka obfitości.
But if you don't want to explore now, it looks like Durlin's place is through that open gate to the left.
Okej, pierwsze co, to ja sobie zerwę tą łezkę.
So, which way do we go?
Okej, nektar, mamy to. I teraz, moi drodzy, chyba powoli pojawia nam się tutaj opcja tak jakby, czy tam powiedzmy możliwość troszeczkę zmiany planu. Jak widzicie, na przykład mamy tutaj to zadanie z tymi platformami. I te platformy musimy właściwie chyba wyłączyć, czy włączyć, czy jak to tam. Zobaczmy cele. Na ratunek Tyrowi, przysługi w służbie Asgardu, widzicie? Wyłącz platformę. 9 światów to są oczy Odyna, zabij kruki. Okej, pracę. Zabij tropicielki. Przeklęte pełzacze, ponury żniwiarz. Okej, nieźle. No dobra, tutaj myślę, że na razie jeszcze jest za wcześnie na jakieś aktywności poboczne, więc lećmy dalej za złotym znacznikiem, czyli fabułą.
So we're going to Durlin's? Makes sense. We could always explore those mining rigs later.
Później zajmiemy się tymi innymi miejscówkami.
This is the safety office?
Well, the sign a hair's breadth away from a head injury up there certainly gives that impression.
We're looking for Durlin?
You have an appointment?
No. Has anyone ever had an appointment here?
<laughs> Here to collect on something, pal. Think parading a severed head around on your hip is gonna scare me into somehow approving Estrid's accretion proposal, eh?
We are looking for a prisoner of Odin's.
He's being kept in a mine somewhere. Some friends of ours said that you could help.
Where did you get... You chop her head off with that too, eh?
She was my wife.
Dina and I wondered where she went after our little coup here failed.
Failed?
Yeah, come, come. Failed.
Faye is dead.
Best of them all. One's left alive have to pay the price. I'm afraid <clears throat> I can't help you with your little prisoner situation.
But he could have answers on how to stop Odin and free Svartalfheim from the Aesir.
Now, I'm not in the business of crossing the All-Father anymore. Wait, before you go.
Jaki podpis. Siknął ośmiornicą, jest git.
Take this.
<laughs>
What is it?
A fine. Hygiene code violation for improper transport of a rotting head. 2 demerits for speaking the All-Father's given name, and, yeah, for fucking up my desk!
A fine?
Pay it at your leisure, okay? Get out of my office.
Wizyta tutaj była totalnie jakby niepotrzebna. <laughs> Niczego się nie dowiedzieliśmy.
Hey there.
So what about get out of my office? Don't you understand?
You said her name was Diener? Oh, sure. Thank you. I think.
Nie wiem, co dostaliśmy od tej ośmiornicy, ale wyjdźmy już z tego biura, bo ewidentnie nie jesteśmy tu mile widziani. Okej.
Hey, this isn't a fine.
Not now. There are enemies ahead.
Nie wiem, po co ja to zrobiłem. Fajnie ten nowy łuk, czy tam nowa cięciwa
Incoming! Above you!
ogłusza przeciwników.
One more to go.
Ale rzeźnia. A najlepsze jest to, że pochwałę od Kasi dostał Atreus. <laughs> Ja tu naparzam.
Okay, as I was saying, Durlin wrote down directions.
Robię co mogę. Ale to Atreus jest coraz lepszy.
Dwarf has given us a map.
Okej.
Sort of. You smelled him, but it seems to lead to a mine beyond that mountain.
Milutko.
Ah.
Tyr! Durlin helped us anyway.
Proszę nie gryźć tego.
Not everyone uses axes and arrows to fight.
Nie gryziemy tego, Kiciuś. Dotrzyj do kopalni za górą. Nie rusz tego. Nie wolno. Dobra, już się chyba powoli wyspał. Z tego co widzę. Okej, tutaj jakiś hak odkryłem, ale nic mi ten hak na razie nie podpowiada.
Okej. Przestań mi się tu miotać, co?
Yeah.
Po co się to robi? Nie wiem jeszcze. Ale po coś, no na pewno. Pewnie w przyszłości będzie jakaś umiejętność, która da nam tutaj poszaleć. Zobaczmy, czy ja mogę to zamrozić. Jakoś nie. No dobra. Jakoś muszę odkryć dalszą ścieżkę. A, tutaj jest dalsza ścieżka. To było proste, żeby ją odkryć. Lecimy tędy.
This thing looks like it can take us up the mountain. Maybe we'll be able to see a mine up there.
Ah, nothing quite like a dwarven train ride.
Co tam? Spadasz? Chyba sobie poszedł.
We can take that train up the mountain when you're ready, brother.
Dobrze, tutaj widzę, że będzie można coś jeszcze w przyszłości z tym zrobić, ale jeszcze nie mamy odpowiedniej umiejętności, żeby z tego skorzystać. Także lećmy tam, gdzie możemy. <clears throat> Nie wiem, czy wiecie, moi drodzy, ale jeden z krytyków, recenzentów growych skrytykował tego nowego God of War'a. Przyczepił się do tego, że gra jest praktycznie
Heimdall. There's a name I don't miss hearing.
No one said anything just now.
taka sama jak poprzednia część, że nie ma tutaj nic nowego, że fabuła jest miałka i że gra nie pokazuje tak naprawdę nic nowego, oprócz trochę więcej
Durlin! He didn't need to say it, brother. It was written all over his face. Well, burned, I should say. Into his head.
Burned that into Durlin's head?
tego samego.
Failed rebellions tend to warrant swift and enduring retribution.
I ocenił tą grę 6 na 10. I ta ocena przysporzyła mu
He is a captain blood.
Aye, and the bearer of Gjallarhorn.
pogróżek, że go zabiją.
True believer, that one.
<laughs> Także powiem szczerze, że przez to, że na tą grę jest taki hype, to trochę aż strach coś złego powiedzieć teraz na temat tej gry.
There are few things so dangerous in a man as lack of doubt.
Ale ja oczywiście mam trochę odmienne zdanie i ona bardzo mi się podoba, więc chyba nic mi tu nie grozi.
Looks like we're here. Come on. This way. I can see another train.
Jestem chyba bezpieczny.
Let's look for a way to get over there.
<laughs> <laughs> Okej, moi drodzy. Dotarliśmy do kuźni i teraz naszym celem jest przedostać się na przód tej zepsutej przełęczy. Kiedy kompas staje się złoty, w pobliżu jest dostępny jakiś cel. Przeszukaj okolice i znajdź wskazówki. Okej, to jest nasz cel na dalszą część tego streama, moi drodzy. Także ja sobie tutaj pozwolę zrobić pauzę na streamie i zapisać grę oraz zakończyć odcinek, który nagrywamy. Moi drodzy, wielkie dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Wbijajcie na streamy, wbijajcie na Discorda. Pozdrawiam serdecznie i do następnego.